Pora na literaturę popularną w czasie festiwalu Cztery Pory Książki. Spotkanie literackie w Miejskiej Bibliotece Publicznej stało się okazją do zaproszenia Bogusława Wołoszańskiego. Znany popularyzator historii dzielił się ze słuchaczami między innymi refleksjami na temat interesów finansowych związanych z wojną.
Gościem dzisiejszego dnia jest pan Bogusław Wołoszański. Bardzo serdecznie.
Wykład Bogusława Wołoszańskiego nosił tytuł Banki i wielkie instytucje finansowe wobec wojny. Zgodnie z zapowiedzią autor mówił głównie o wojennych interesach. Tradycyjnie szukał afer i tych większych, i tych mniejszych. Choć najwięcej czasu poświęcił okresowi drugiej wojny światowej, podróż w czasie zaczął od znacznie odleglejszych wydarzeń.
Operacja. Pewne nazwy ciągle się pojawiają, ciągle tam wychodzą i znikają. Taką nazwą jest nazwiskiem J P Morgan. To, to jest właśnie założyciel w dziewiętnastym wieku tej wielkiej, gigantycznej instytucji finansowej, a pierwsze pieniądze zarobił na tym, że kupił od armii amerykańskiej w czasie wojny domowej, czyli tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi, trzeci rok, kupił karabiny po trzy i pół dolara za sztukę i następnie te karabiny sprzedał armii amerykańskiej po dwadzieścia dolarów za sztukę, przy czym karabiny z magazynów w ogóle nie, nie wyszły.
Nie zabrakło wątku radomskiego, a dokładnie zbrojeniowych planów międzywojennej Polski.
Niemcy tam mieli bardzo... Radom przed wojną był niesłychanie szybko rozwijającym się miastem, który mógł, gdyby nie wojna, byłby dzisiaj na poziomie wielu zachodnich, opływających dostatki miast.
Spotkanie z Wołoszańskim odbyło się w ramach festiwalu Cztery Pory Książki, a dokładniej jego części poświęconej literaturze popularnej.
I przewieziony.